Tata nie mógł mnie odwieźć na zajęcia, dlatego uznałam, że pojadę autobusem.
Jadę właśnie do pracy. Pracuję w niepełnym wymiarze. Umawiam się na kilka zmian w tygodniu, bo tak opłacam akademię. Kiedy widzę, że Michelle wsiada do autobusu, jestem zdenerwowana, bo nie chcę, żeby zobaczyła mnie w stroju kelnerki.
Chloe? Chloe?
O, cześć Michelle, nie zauważyłam cię.
Siądę koło ciebie. Chloe też jedzie autobusem. Co za zbieg okoliczności. I ma na sobie osobliwy kostium? Co to za ubranie?
O, to, bo ja pracuję.
Czemu?
No, wiesz, grupa A naprawdę sporo kosztuje i jeśli chcę dalej w niej tańczyć, muszę na to zarobić.
A, to spoko. Chloe powiedziała mi, że pracuje i to nie jest, wiecie, jakaś wielka rewelacja dla mnie. Wielu ludzi w naszym wieku dorabia.
Ale nie mów nikomu.
Nie powiem, ale dlaczego?
Wiesz, i tak w grupie A nikt nie zrozumie moich problemów i sama wiesz, jaka jest Emily. Taniec ma wypełniać życie. Proszę, niech to będzie nasz mały sekret.
O ile podzielisz się napiwkami, bo inaczej...
Co, ty żartujesz sobie ze mnie?
Jasne, że żartuję. <laughs> Chyba nie podejrzewasz.
Naprawdę ufam, że Michelle nikomu nie powie. Jest bardzo sympatyczna od samego początku, więc tak ufam jej.
Chloe chce, żebym nikomu nie mówiła o tym, że dorabia. No więc nikomu nie powiem.
Akademia Tańca.
Ciekawe, jakie kostiumy będą w tym roku.
Tancerze, słuchajcie! Chciałam wam przypomnieć, że termin płatności za kostiumy upływa w sobotę. Tancerze, którzy należą do grupy A, muszą opłacać swoje kostiumy na zawody.
Teraz bardzo żal mi Chloe, bo ma problemy finansowe. Jej pewnie nie stać na kostium.
Tata stracił pracę kilka miesięcy temu i teraz taniec to tylko moja sprawa. Jeśli chcę tańczyć, muszę sama zapłacić.
Przypomnisz, gdyby ktoś zapomniał, dobra?
Dobra.
Fajnie, Emily prowadzi rozgrzewkę, do zobaczenia.
Martwię się, że Emily będzie na nią zła, a Kate może nawet ją wyrzucić z grupy A.
Ciągle się gapię na Chloe, bo wiem, że na 100% jeszcze nie zapłaciła. A tancerz zamyka oczy, zaciska zęby i płaci na czas. West, przesuń się trochę. Riley, proszę do przodu.
Hej, Emily, but ci się rozwiązał.
Co ty? Naprawdę tak powiedział? Dobra, James, możesz...
Trochę chce mi się śmiać, a trochę mam ochotę zdezynfekować but.
Tak, uklęknąłem przed nią, żeby zawiązać but. Może Emily uzna, że to jest romantyczne?
Skąd w życiu to obleśne? Fajnie, <laughs> dzięki.
Chyba nie podziałało.
Dobra, zaczynamy od kroku podstawowego. 5, 6, 7, już!
Mam nadzieję, że będą ciężko pracować, bo wybór solisty na zawody jest już jutro.
Co roku jeden z tancerzy z Akademii pokazuje solówkę na turnieju regionalnym. To wielka szansa.
Chcę dostać tę solówkę, bo na turnieju będą łowcy talentów i to z całego świata. Jeżeli im się spodobam, to zrobię krok naprzód na ścieżce do kariery zawodowego tancerza.
Chloe, nie jesteś cheerleaderką. Pokaż, jak tańczysz. Jest nieobecna. Zapomina kroków, nie trzyma się w linii. Nie wiem za bardzo, jaki ma problem. Dobra, stop! Chloe, czy ty znasz kroki?
Tak.
Na pewno? Tiff, pokażesz jej kroki ostatniego rzędu, proszę?
Jasne, cała reszta tancerzy zna kroki. Dlaczego się nie uczysz? Nie ma już na to czasu.
Dzisiaj na próbie mylę kroki, bo myślę po prostu o czymś innym. Wiem, że muszę zapłacić za stroje. Emily nie zna moich problemów i wolałabym jej o tym nie mówić.
To nie grupa B, więcej zaangażowania.
Grupa A jest bardzo wymagająca. Nie zdawałam sobie nawet sprawy, ile pieniędzy, czasu i wysiłku potrzeba, żeby tu tańczyć. Naprawdę trudno to wszystko pogodzić.
Tak, potrafię.
Jasne, liczę na tę solówkę.
Możemy pogadać?
Pewnie. O co chodzi?
Czy wszystko u ciebie gra?
Tak, wszystko w porządku. Tylko po prostu dużo pracowałam i trochę się nie wyrabiam.
Wiem, że bardzo jej ciężko i widziałam, jak dzisiaj tańczyła na próbie. Jak jakaś inna osoba. Jeśli to cię przerasta, może powinnaś pomyśleć o powrocie do grupy B.
Nie, grupa A to moje marzenie. Tylko nie wiedziałam, że to będzie tyle kosztowało, te kostiumy i turnieje i wszystko.
To może ja ci pomogę. Jeśli będziesz musiała opuścić próbę, to douczę cię kroków.
Pomożesz mi w tym?
Oczywiście, a co?
Pewnie, to byłoby cudownie.
Usłyszałam przypadkiem, że Michelle rozmawia z Chloe i proponuje, że może jej pomóc coś nadrobić. Teraz jestem już pewna. Powinna być kapitanem.
Dzięki, że zaproponowałaś pomoc.
Jak reaguje Michelle? Zamiast się na niej wyżywać, chce pomóc Chloe, jeśli ma jakieś trudności.
W tej chwili pokazała, dlaczego ona byłaby znacznie lepszym kapitanem niż Emily.
Solo na turnieju? Byłoby nieziemsko. Wiecie, jestem tu nowy i bardzo chcę się wyróżnić.
West i ja jesteśmy w studiu po zajęciach, ponieważ pracujemy nad naszymi solówkami na przesłuchaniach.
Wow, nieźle.
Wiem, dzięki. Było spoko, całkiem spoko. Na serio.
Tak.
No, jeśli chcesz tańczyć solo, musisz się wykazać, nie?
Właśnie.
Pamiętaj, mam magiczne nogi. Tak na serio, nie mam w nogach magii, ale Daniel o tym nie wie, no i myślę, że to go trochę onieśmieli. Wiesz, stary, jadę do domu. Podwieźć cię?
Nie, zostaję.
Nie?
Będę jeszcze ćwiczył.
Spoko, spoko. O! Pamiętaj, słabi zostają w domu.
West mi wszedł na ambicje. Będę ćwiczył jeszcze więcej, bo bardzo chcę zostać solistą.
Dobra, musimy tylko poćwiczyć kawałek Emily.
Tak, mam naprawdę duże trudności, żeby zapamiętać kroki.
Spokojnie, damy sobie radę. Gdybym ja była kapitanem i wiedziałabym o problemach finansowych Chloe, to bym ćwiczyła z nią, gdyby opuściła próbę. Właśnie taka jest rola kapitana zespołu.
To miło ze strony Michelle, że mi pomaga, no bo nikt inny w akademii by tego nie zrobił. Dobra, 7, 8, podskok i...
Hej, Chloe, chodź tu. Dlaczego nie powiesz Emily o swojej sytuacji?
Żartujesz sobie? Nie mogę powiedzieć Emily, że pracuję.
To może Kate? Na pewno cię zrozumie.
No co ty, wiesz, ile osób chce być w grupie A? Giselle aż nogami przebiera, żeby tutaj wrócić.
To ja będę cię kryła.
No nie wiem, już i tak masz na pieńku z Emily.
Nie, właśnie, że będę cię kryła. Spoko.
Dziękuję ci bardzo.
Spokojnie, nie ma sprawy.
Dzięki.
Nie ma za co.
Dobra, to wracajmy do układu, bo się zgubiłam.
Aha, zaczynamy. I 5, 6, 7 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Proszę bardzo. Wielkie dzięki. <clears throat>
O, cześć wam.
Cześć, Michelle.
O, cześć Michelle.
Hej.
Siema.
Hej.
Czy to jest dobry moment? Tak. Od dawna tu sobie siedzisz?
Z 15 minut?
15 minut? Co ty? Ja cię nie widziałem.
Nic nie szkodzi, teraz się widzimy.
Tak. Widziałam cię dziś z Chloe.
Hej.
Aha.
I tak jakby usłyszałam, co mówiłaś.
No.
Że pomożesz jej się nauczyć kroków.
Panikuję. Nie chcę, żeby wydał się sekret Chloe.
Zachowałaś się absolutnie jak kapitan. Serio.
Hej, chciałam być uprzejma.
To bardzo ważna cecha, jak ktoś jest kapitanem zespołu.
Właśnie.
Naprawdę nie chcę być kapitanem, a oni powinni to zrozumieć.
Musisz przynajmniej to przemyśleć na poważnie.
Już się nad tym zastanowiłam.
No to widocznie za słabo myślałaś.
O nie, wystarczy.
Powinnaś wierzyć w siebie.
Ale ja w siebie wierzę, tylko wszystko się już uspokoiło.
Z Emily nie ma mowy o spokoju. Niedługo znowu zaczną się kwasy.
No błagam, sama wiesz, że byłabyś dobra.
Nadawałabyś się wspaniale.
Wspaniale.
Musisz zastąpić ją teraz, nim wszystko się pogorszy. Czy możesz się jeszcze zastanowić?
Dosyć.
Poważnie.
Hej, po prostu to przemyśl, dobra?
Proszę. Jakoś wierzę w Michelle.
Oby tylko Michelle zrozumiała sytuację i przygotowała się do działania.
Eldon! Możesz odłożyć torbę do mojej szafki?
Tak, oczywiście.
Dzięki.
O, stary.
Kiedy ukląkł i zaczął mi wiązać buty, postanowiłam przetestować jego granice. Nosił za mną torbę cały dzień.
Kto mi powie, co tu się dzieje?
Oni tak dzisiaj cały dzień.
Co ty?
Co?
Tak. Emily i Eldona łączy bardzo dziwna więź. Dziwna, bo istnieje tylko w jego głowie.
W tej chwili rozgrzewamy się przed przesłuchaniami do solówek i troszeczkę się martwię, bo Chloe jeszcze nie przyszła.
Występ solowy to poważna rzecz. No tak, naprawdę mi zależy.
To już dziś. Muszę dać z siebie wszystko. Muszę pobić Westa, pana magiczne nogi.
Nie mam szans.
Dobra, tancerze. Czas na przesłuchanie.
Solówka jest potrzebna do naszego układu na turniej regionalny. Każdy przychodzi przygotowany, a ja i Kate oceniamy uczestników.
West, jesteś pierwszy.
Fajnie.
Proszę bardzo.
So how you living life? What you party like? Cause my team stay, do it every day. So how you living life? What you party like? Cause my team stay, do it every day.
West jest jednym z najoryginalniejszych, najosobliwszych tancerzy, jakich widziałam w całym życiu. Ma ogromne braki w technice, ale potrafi nadrobić je sercem.
Put your hands up. We do it big, never big enough. Everybody stand up. Put your hands up.
Brawo! Niełatwo będzie mnie pobić.
Spójrz na to, panie magiczna noga.
Rozumiem, że Daniel będzie kolejny. Proszę bardzo. Solo Daniela absolutnie fenomenalne. Ma niesamowicie dopracowaną technikę. Ale powinien popracować nad jednym. Musi włożyć w to serce.
Patrz, jest nieziemski.
Uderza mi do głowy gniew, adrenalina i ambicja. Krzywo wylądowałem na kostce, ale zamierzam to rozchodzić i mam nadzieję, to nie będzie nic poważnego.
Zobaczyłem, że Daniel utyka. Czuję, że coś nie halo. Nie wiem jeszcze, jak poważna jest ta kontuzja. Czy to w ogóle kontuzja, ale wiem, że coś się mu nie udało.
Teraz mamy Jamesa.
Chcę im dziś pokazać, że umiem nie tylko tańczyć breakdance i robić salta. Chcę dziś pokazać, że mam też technikę. W ten sposób dostanę solo. Na tę solówkę mam taką chęć, że dałbym się pociąć.
Następna na mojej liście jest Chloe.
Chloe ma wizytę u lekarza.
Chloe znowu się spóźniła. Nie ma wstydu. Nie wiem, jaka była w grupie B, ale tutaj naprawdę nie wyrabia.
Będzie tutaj za 5 minut.
Aha, no dobrze. Nie możemy na nią czekać.
Może zadzwonię? Tak, zadzwonię i dowiem się, gdzie jest.
Dobra, tylko szybko. To przejdźmy od razu do Tiffany, dobrze? Proszę bardzo.
Sama się zgłosiłam, że zadzwonię do Chloe, ponieważ znam jej sytuację.
Halo?
Cześć Chloe, słuchaj, musisz być tutaj za chwilę, bo Emily już się burzy.
To jest takie niesprawiedliwe. Tak kocham taniec. To jest nie w porządku. Dobrze, kończę swoją zmianę za 15 minut. Dojadę do akademii za godzinę.
Dobra, to do zobaczenia.
No, pa.
Tak naprawdę to panikuję. Bo co ja teraz zrobię? Będzie tutaj za chwileczkę.
Oby, bo inaczej straci swoją szansę.
Tak mi żal dziewczyny, bo ominie ją ogromna, ogromna życiowa szansa.
Te spóźnienia Chloe to naprawdę problem. Może powinna jednak wrócić do grupy B. Chloe wciąż nie ma?
Nie!
Będzie zaraz, za 5 minut.
Nie przyszła na całe przesłuchanie.
Tak, ale to tylko 5 minut.
I tak opuściła próbę.
Posłuchaj, Emily ma rację. Przesłuchania do solówek się skończyły. Co ja mam zrobić? Nie będę czekała, aż pojawi się, kiedy jej wygodnie.
Łapię kompletną schizę.
Ja już postanowiłam, komu przypadnie zaszczyt występu solowego. Tym tancerzem będzie w tym roku Daniel.
Jestem cały w skowronkach, bo dostałem solo i będę pracował z całej siły, żeby mieć poczucie, że moja solówka jest najlepsza i żebyśmy wygrali ten turniej.
Wychodzi na to, że stopy Daniela mają więcej magii niż moje. Chociaż w sumie to nie mam magii w nogach, więc jeśli on ma chociaż odrobinkę magii w swoich stopach, to i tak są lepsze od moich.
I James, masz drugie miejsce, więc będziesz zmiennikiem Daniela. Brawo! Musisz się nauczyć tych kroków, co on.
Ale fajnie. Gratulacje, Daniel, chodźcie tu. Ta sytuacja odrobinę mnie martwi, bo nie mam takich stóp i nie jestem taki rozciągnięty, ale najwyżej sprzedam układ w swoim stylu i będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Dasz radę. Wiesz, James
Chloe! Jak miło, że się zjawiasz. Kiedy Chloe przychodzi, jestem wręcz zaskoczona. Przesłuchanie skończone. Trochę to żenujące. Lepiej już siedziałaby w domu. Spóźniłaś się na przesłuchanie.
Przepraszam, musiałam zrobić coś.
Przepraszasz. Nie wiem, czy masz tego świadomość, ale to jest grupa A.
Pani Kate by mnie nie przyjęła, gdybym się do tego nie nadawała.
Na pewno by cię nie przyjęła, gdyby wiedziała, ile opuszczasz.
Nie rozumiem, jak może mi to robić. No bo myślałam, że się przyjaźnimy, myślałam, że jesteśmy ze sobą bliżej.
Nie mam czasu dla kogoś, kto nie przychodzi.
Jestem członkiem zespołu.
Serio?
Tak.
A może czas na plan B, czyli grupę B.
Hej, może nie teraz, może lepiej zróbmy próbę.
Z największą przyjemnością! Chloe, pokażesz kroki?
Jeszcze nie umiem.
Wiem, że ich nie umiesz. Masz zaległości we wszystkim. We wszystkim.
Jestem tutaj dlatego, że kocham taniec. To moja największa miłość. Zawsze chciałam się tym zajmować. Tylko tym. Odkąd byłam malutka. Od zawsze. Taniec zawsze był moją pasją. Zawsze.
To straszne uczucie wiedzieć, że ktoś nie może tańczyć, bo nie ma na to pieniędzy. Uważam, że każdy ma prawo tańczyć. Wiesz co? Nie musisz takiej dokuczać. Opuściła przesłuchanie, to jeszcze nie koniec świata.
Nie tylko przesłuchania Michelle. Chloe się spóźnia, wychodzi wcześniej, nie jest oddana pracy. To jest grupa A.
Była okropna dla Chloe. Nikt nie zasługuje na takie traktowanie.
To jest ta chwila, w której wszystko się zmieni. To jest początek jakiejś rewolucji.
Upewniłaś się, że wiesz wszystko o Chloe? Zapytałaś, czy nie ma jakichś kłopotów?
Nie, a ty? Bo jeśli tak, to może powiesz nam wszystkim. Tak. Tak jak myślałam.
W jednej chwili Emily atakuje Michelle, a ona się poddaje.
Słuchaj, to jest sprawa e-dziewczyn.
<laughs> To sprawa e-dziewczyn? Serio? Bo moim zdaniem i zdaniem wszystkich w tym studiu wygląda to na sprawę podłych dziewczyn.
Tak, a co zamierzasz z tym zrobić?
Nie mogę nic z tym zrobić. Ale nie będę stała i patrzyła, jak wy dręczycie innych.
Chyba nie odejdzie z akademii. Jest naszą jedyną szansą w turnieju regionalnym.
Liczę, że teraz odejdzie z grupy A, bo ta dziewczyna poróżniła cały zespół.
Jeśli Michelle stąd odejdzie, przyjmiemy Giselle. A szczerze mówiąc, taki był mój plan.
Siedzę tu sobie i chłodzę staw skokowy. Chyba ta kontuzja jest gorsza niż początkowo myślałem. Muszę to trzymać w sekrecie, bo inaczej mogą odebrać mi solo.
Długi dzień, prawda?
Tak.
Słuchaj, moje gratulacje, że dostałeś solówkę.
Dzięki, twoja też była świetna.
Ale twoja lepsza. Liczę tylko, że kiedyś docenisz, jak cię zmotywowałem.
Sam powiedziałeś, słabsi zostają w domu.
No właśnie. Ej, stary, z kostką wszystko gra?
Tak, o, tak, wszystko jak najlepiej.
To spoko. To fajowo. Dobra, do zoba, chłopaku.
Siema.
Trzymaj się.
Jestem pewien, że moja kostka się zagoi. Będę ją oszczędzał przez kilka dni.
Michelle odeszła ze studia.
Zaczekaj, tego nie wiemy na pewno.
Ale się spakowała i wyszła. Jak odejdzie nasz projekt, nie ma żadnych szans.
Tak, wiem.
Pozamiatane, jakby nie było.
Michelle?
Co tam?
Nadal chcecie, żebym była waszym kapitanem?
Kiedy Michelle mówi, że jest gotowa zostać kapitanem zespołu, ja na to hurra! Tak miało być.
Mam dość, Emily. Nadeszła pora, żeby ktoś się wtrącił i został prawdziwym liderem.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Studio Sonica. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi Antonina Kasprzak, Wojciech Szymański, Paulina Łączyńska-Pietraszko. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica.